Kiedy skargowałem, odpowiedział, ten dom też jest ona. Dom obojga. Echo tego zdania dźwięczało Klarze w głowie przez wiele dni. To także jej dom. Jakby słowa miały fizyczny ciężar, czuła, jak przyciskają ją do piersi, ilekroć mijała kobietę na korytarzu, ilekroć widziała jej buty ustawione obok butów Daniela przy wejściu, ilekroć zapach tanich perfum intruza mieszał się z aromatem śniadania. Nie była to tylko kwestia przestrzeni. To była kwestia zdrady ukrytej pod postacią hojności. Daniel kupił ten dom za pieniądze, które Claire oszczędzała latami, ciężko pracując, podczas gdy on wciąż marzył o zostaniu pisarzem. To ona wybrała płytki kuchenne, to ona zasadziła hortensje w ogrodzie, to ona spędziła bezsenne noce malując ściany pokoju dziecka, które nigdy nie dotarły. A teraz nagle dom stał się również jej Marysi, przyjaciółki z dzieciństwa, która pojawiła się nie wiadomo skąd z walizką i uśmiechem damy w opałach. Klara nie była głupia. Rozpoznał podróbkę, kiedy ją zobaczył. Kryzys rodzinny, z którym borykała się Marysa, był zbyt niewyraźny, a spojrzenia, jakie rzucał jej Daniel, gdy myślał, że nikt nie zauważył, były zbyt długie. Pewnej nocy, udając, że śpisz, Klara usłyszała ich stłumiony śmiech dochodzący z salonu. Zakrył dłonią usta, żeby powstrzymać krzyk. Następnego dnia podjęła działania. Nie było sceny zazdrości, nie było krzyków. Claire po prostu zaczęła demontować dotychczasowe życie. Wyjmował zdjęcia z albumów, pakował książki, które dostał od Daniela na urodziny, oszczędzał nawet sztućce, których używali do romantycznych kolacji. Kiedy wrócił z pracy do domu i zastał ją z kartonem w ramionach, zapytał z niedowierzaniem. Co robisz? Pakowanie rzeczy, odpowiedziała sucho. Jeśli to także jej dom, nie ma sensu, żebym tu zostawał. Daniel próbował złapać go za ramię, ale Klara zrobiła junyk. Przesadzasz. Marysa potrzebuje tylko miejsca, w którym może się zatrzymać na jakiś czas. Chwilę. Klara zaśmiała się gorzko. Jak długo, Danielu? Dopóki nie zajdzie w ciążę. Dopóki ci się to nie znudzi. Dopóki nie stanę się tym drugim. Nie miał odwagi odpowiedzieć. To była wystarczająca odpowiedź. W drzwiach kuchni pojawiła się Marysa z filiżanką herbaty w dłoniach i włosami wilgotnymi od deszczu padającego na zewnątrz. Klaro, proszę, możemy porozmawiać? Nie, powiedziała Klara, biorąc pudełko. Wystarczająco dużo rozmawialiście. Odszedł, nie oglądając się za siebie. Kolejne dni były plamą biurokracji i połykały łzy. Claire przeprowadziła się do maleńkiego mieszkania blisko pracy, gdzie kapała z prysznica, a jej sąsiadka z sąsiedztwa śpiewała fado o 3:00 nad ranem. Ale po raz pierwszy od miesięcy spała. Bez ciężaru zdrady wiszącego w powietrzu, bez konieczności udawania, że nie widzisz rzeczy.
Miesiąc później Marysa pojawiła się w drzwiach swojego biura z cieniami pod oczami i drżącymi rękami. Poprosił mnie, żebym za niego wyszła, oznajmił, jakby to było zwycięstwo. Klara patrzyła na nią przez dłuższą chwilę, czując coś pomiędzy litością a obrzydzeniem. Gratulacje, powiedział w końcu. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwszy niż ja. Marysa otworzyła usta, może żeby usprawiedliwić, może żeby podziękować, ale Claire odwróciła się już w stronę ekranu komputera. Drzwi są tam, zauważył, nie odrywając wzroku od e-maila, którego nie czytał. Usłyszała, jak kroki drugiej osoby oddalają się powoli, jakby dźwigały ciężar poczucia winy, którego nigdy nie zaakceptują. Po latach Klara kupiła mały dom nad morzem z dużymi oknami i ogrodem, w którym posadziła nowe hortensje. Czasami, gdy wiatr wiał z północy, przysięgała, że czuje zapach perfum Marysi, ale to było tylko wspomnienie, a wspomnienia, jak się nauczyła, również mają datę ważności. Jeśli chodzi o Daniela, nigdy więcej o nim nie słyszałem. Ale w tajemnicy Claire miała nadzieję, że dom, który kiedyś należał do niej, stał się także więzieniem ciszy i urazy. Ponieważ pewnych rzeczy, gdy są zepsute, nie da się naprawić. Właśnie wymieniony.